Kino Świat przedstawia. W krainie po drugiej stronie tęczy
Szmaragdowy Gród potrzebuje naszego serca i odwagi jak nigdy!
Nie ma sprawy, strachu! Każdemu wyjadę z grzyby. Małpy? Małp nie było w planie!
Szmaragdowy Gród znalazł się w niebezpieczeństwie.
Nie zadzierajcie z błaznem!
Jest tylko jedna osoba, która może ocalić zaczarowane królestwo.
Dorotka!
Dorotka.
Dorotka Gale?
Myślałam, że jesteś wyższa.
Już wkrótce
Nie mogę w to uwierzyć, Toto. Naprawdę wróciliśmy do Oz.
wyruszycie do krainy Oz w niesamowitą podróż z wesołą ekipą bohaterów, których nigdy nie zapomnicie.
Nic ci się nie stało?
Zdaje się, że duża drzazga wbiła mi się w pół. Sorki, bredzy, na głowę upadłem.
Poczujcie magię.
Raz i dwa, wejście lwa!
Uwierzcie w marzenia.
Tęcza pojawia się przed tymi, którzy w nią wierzą.
Przeżyjcie przygodę.
Gotowi do ataku? Gum bomby balonowe ognia!
Czarnoksiężnik z Oz. Powrót Dorotki.
Wyglądasz trochę głupio.
To ten kostium, wiesz? To moja klątwa. Dosłownie. Nie mogę tego z siebie zdjąć nigdy!